Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Piękna, słoneczna niedziela, jaką dzisiaj mamy, jest już niestety ostatnią tego lata, bowiem kolejna, nawet jeżeli będzie słoneczna, to już będzie jesienna. Mamy więc już prawie ostatnią chwilę, aby nacieszyć się latem i wolnym dniem jednocześnie. Pogoda zapowiada się wyśmienicie, więc nic tylko zabrać kosz piknikowy i wybrać się gdzieś na łąkę, skonsumować smakołyki z koszyka, delektując się przy tym urokami kończącego się lata. Rozrywka taka, odnoszę wrażenie, że nieco została zapomniana. Szukamy wygody i nowoczesności, a spędzenie dnia na kocu w jakimś urokliwym miejscu jest idealną odskocznią od pędu codziennego dnia. Pamiętać jednakże należy, aby w tym czasie wyłączyć wszelkie elektroniczne ustrojstwa, bo z całym szacunkiem, ale piknik ze wzrokiem wlepionym w smartfona naprawdę nie ma sensu. Jeżeli ktoś nie potrafi się oprzeć, to po prostu niech sobie gdzieś na ławeczce przyczcupnie i tam ogląda TikToka czy co tam innego lubi. I nie jestem wcale wrogiem takich rozrywek, szczególnie biorąc pod uwagę, że sam jestem animowanym ludkiem z internetu. Po prostu myślę, że jak już coś robimy, to róbmy to z sercem. Gdy mamy ochotę na rozrywkę ze smartfona, to przeglądajmy, aż nam oczy spuchną. Ale gdy mamy ochotę na trawę, słońce, smakołyki, to skupmy się na nich. Dzięki takiemu podejściu możemy w pełni cieszyć się zarówno jednym, jak i drugim rodzajem rozrywki i nie muszą one sobie wchodzić w paradę. Podchodząc w ten sposób osiągniemy pełnię zadowolenia zarówno z jednej, jak i z drugiej. A ważne jest to szczególnie dzisiaj, gdy lato się kończy i szkoda byłoby zmarnować taki piękny dzień. Dlatego, jak tylko obejrzycie Państwo tą ofertę, to proszę polubić ten film, a następnie spakować swój koszyk piknikowy i udać się w najpiękniejsze miejsce w okolicy, jakie Państwo znacie.
Przynajmniej ja tak uważam. A co Państwo myślicie, zapewne dowiem się z komentarzy. Zapraszam więc do opisywania, jak dzisiejszy dzień sami planujecie spędzić lub jak go spędzacie. Jakkolwiek by to jednak nie było, życzę wszystkim, aby był miły i sympatyczny. A już jutro spotkamy się oczywiście w sklepie, a także niezmiennie tutaj, na kanale Gazetki i Promocje. Do zobaczenia zatem i miłego dnia.